O, ale na mapie to taka kluseczka malutka. Dobra, lecimy na meteor, stary. Splesze są, wow. W końcu jest jakieś inne leczenie w tej grze. Jeden leży. Okej, leży.
Ale co to za upo?
Nice. Nie wydaje mi się, że jest to jakoś bardzo potrzebne. Oj. Oj. Nie wiem, co to byli za ludzie, ale jacyś za dobrzy.
Lol.
Dawaj mi macy, bratku. Chłop tu jest. Oj, beczku, nie ze mną takie coś. Pa, ja ci robię takie, koko szambo trochę. No i zginął.
USA?
Ej, a?
Co to było?
No i chłop przeniknął. Co?
Ej!
Ej, co? On przez każdą moją budowlę przenika.
Jaki noob?
No jest. To jest chyba druga gra i już winek. Takiego, wow. O, co to za muzyka? Okej, dzięki Bobo za muzykę.
Nie ma full damage'u? A nie, jest.
Jest.
Ile?
Nie, i znowu chłop używa tej pompy. O, wyrzucił mi rifta. Apteczkę jeszcze? No ale nie masz nogi, to nie kupisz. Ty, tu są chłopy i leży jeden. Dobra.
Ja mam zero. Daj shop.
O! Lol.
LOL? Trixon.
O, brawo! Płakał, jak oglądał. Uuu, ale wyrwali. Dobra, ja robię tak pyk, robię tak. Tu, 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 tu. Tu, tu, elegancko. Ja lecę po Eti, waleć po Olka, stary. Ile masz tam chłopów, Eti?
No dwa.
A, widzę, aha, widzę, że to taki gaming.
No, 12.
Nie, no nie da się. BTW dwa chłopy, nie? Tu czterech jest. Dwa chłopy tu są. Dwa chłopy tu są. Czekaj, bo chłopów mam.
Jaki to masz rozmiar buta?
Nie, no nie chce mi się, nie chce mi się, no. Coś czuję, że taką lepę dostanę. Dobra, lecę w niego, nie boję się niczego. Mam tylko szary pistolet. Boję, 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 boję się jednak. Nie, no nie! Jak jeden strzał chociaż przejdzie, ja ginę. Nie, dobra, to jest taka sytuacja, że ja nic nie mogę zrobić. O, dzięki, że mogę kupić nic. Dzięki, kupuję nic. O, nie mogę kupić nic? A tu? O, dzięki. A tu mogę kupić nic? O, dzięki. Super automat, nic nie ma do kupienia. Fajne, fajne. Idealnie mnie podniosłeś. O, chłop tu jest. Wow. B. Jednak to jest ten typ trafienia w chłopa, bo to boty. Na słony Aloa leży. Jeszcze zobaczę.
O, ulubieni skillofa. Nie, no nie. Zabili normalnie. Ale wygraliśmy. O tak, ile flintknocków. Według mnie za mało. Lecimy tam? Czemu są złote miejscówki nagle? Co tu się stało? Gram 3 godziny. Pierwszy raz są złote miejscówki. Czy tutaj oznacza te złote miejscówki, że tu będą drony latać? Ta, drony są. Ej, tego nie było. Co się stało? Czemu nagle w środku w ogóle niczego? Nagle update se wprowadzili. XD? Heavy pompa! Moja ukochana. Jest! Aaaa! Od dzisiaj chcę grać w tą grę jeszcze bardziej niż chciałem 10 minut temu. Ej, mam jakiś gang bananów. Czemu to jest jakiś gang bananów? Pomóżcie mi, ludziska. Ale to jest spocony banan. Ale to jest bardzo spocony banan. Aha, nice. I to... Na pewno! Ho, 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 ho. Dilo. No, aha, ho, ho. No, <clears throat> nie chce mi się już grać.
W ręce klikam. Nie.
Leży? Oj, byczku, co ty tu robisz? Dzięki za gifta, stary. Oj, ktoś tu chyba został rozjechany. Mam dwa składy tu. I bombarduję ich. Mam duży problem, bo mam dwa składy i żaden chłop to nie bot. Nie, on ma granatnik zbliżeniowy. Dobra, najwidoczniej stary mój granatnik jest lepszy. Oj, to jest chłop. Leży, dobra, nice.
Dostałem
Chciałeś być mądry, stary, a coś ci... Oj, no chyba, że weźmiesz we mnie, nawalisz tymi zrzutami. Ale się świetnie bawię. O tak, Fortnite. Nie, no tak! Kocham tą grę! Z odbijacza dostaję full damage. Kocham tą grę! Z odbijacza full damage dostałem, stary.
Kilo.
Nice. O, jego broń nawet tu została.
Typu. Zostaję z nalota chłopa. Ty dla państwa przesyłka.
Tak, to było po polsku, stary. Obiecuję. Skibidi Toilet versus... A, nie, nie zdążyłem przeczytać. Ktoś miał nick...
Skibidi Toilet.
<laughs> No ktoś taki nick miał. Skibidi Toilet versus ktoś tam. Indiana Man. Indiana...
Indiana Man, niezła sklej. Indiana Man. Ej, walę sobie Mullera. Indiana Man.
<laughs>
Indiana Man.
Daj mi spokój.
Indiana Man.
<laughs> Ba, mam chłopa.
Indiana Man.
Mam tylko jedną rękę, bo drugą miałem naleśnika.
Indiana Man robi.
<laughs> A już mam dwie ręce, bo zjadłem naleśniory. O, nie mam grappler. Gdzie moje grappa ice?
Grappa. Indiana Man.
Diana Man. O, jeden leży, dobra.
No i winek.
O, to jest winek, nice.
Leży. No nie, tu jest chłop. Dobra, Bobowita zginie za takie około 6,5 sekundy według mnie. Okej, pomyliłem się o jakieś 6 sekund. Ale żebym to wybił. Dobrze, dobrze, dobrze. Ajajajaj, jest git, jest git, strzelam. 1-0. Dobra, wy zaczynacie. Ale żeście źle zaczęli chyba. Ale trik, ale kiwka. Pyk. Nie, odbiło się od tego czegoś. Ale oszustwo to jest. Dobra, jest git, jest git. Pyk. Nie, ale wślizg. Aj, dobra, wasza. Zaczynacie. Nie! 1-1. Dobra, zaczynamy. Czekajcie, chłop strzela. Już nie strzela, gramy. Ale drugi strzela, jeju. Potrzebuję chyba pomoc. Mówiąc chyba mam na myśli na pewno. Co? Nawet nie wiem, skąd mnie zabili, to jest najlepsze, nie? To były ostatnie chłopy, okej. Dobra, leży jeden. Dobra, leży kolejny. Koronkę miał, nice. O, okej, dostał troszkę. Chociaż ja bym potrzebował pomocy, bo ja mam loła totalnego. Bohaterka leży. Dobra, nie, to za dużo osób, za dużo osób, ale tutaj... Dawaj, sweaty. Uuu, wow. O, dobra, git, wszyscy leżą. Ej, do punktu zerowego się wziąłem i przyczepiłem. Mogę tak całą grę wisieć. Jeju, energii nie ma. No, ale to jest takie bambikowe, że to nie ma energii, nie? On po takim laserze ma nadal kewa. A, bo tu dwóch jest. Uwaga, dwóch tu jest. Tym się chyba nie wyleczę. Czekaj. Lecimy w nich. To są nuby. Jak on nie ogarnął, że ja jestem... To nie są nuby. O, dobra, widzę, widzę, dobra. O, GG. Skibidi Toilet versus Diana Man.